Witam, nazywam się Zbyszek Bury, pochodzę z Roczyn koło Andrychowa. Rzeźbię, maluję, zajmuję się ceramiką. Jesteśmy na wystawie w Muzeum w Żywcu, gdzie prezentuję swoją wystawę pod tytułem Rzeźby z drzew. Rzeźba pochodzi z ostatnich dziewięciu lat, kiedy zacząłem rzeźbić. Co ciekawe, rzeźba, która powstała w, w ostatnich dziewięciu latach, dotyczy rzeczy związanych bardzo z rejonem, w którym się wychowałem. Większość rzeźb, które są pokazane na tej wystawie, dotyczy obyczajów związanych z góralami i z mieszkańcami gór. Bardzo ważną grupę rzeźb stanowią tutaj rzeźby poświęcone kolędowaniu, czyli kolędnikom żywieckim, jak i zwykłym kolędnikom takich roczyńskich, z, z którymi ja miałem dużo wspólnego, będąc dzieckiem. Odrębną grupą rzeźb są rzeźby inspirowane sztuką ludową. Należy tutaj wymienić koniki i ptaszki. Jeśli chodzi o konie, to mam tutaj grupę, grupę koni z różnego okresu, bo co jakiś czas wracam do rzeźbienia tych koników. A jeśli chodzi z kolei o ptaszki, no to tutaj niestety są tylko te ptaszki, które uczestniczą w tych karuzelowych historiach związanych a to z diabłami, a to z jakimiś targami końskimi. Istotą tej mojej rzeźby jest to, iż wszystkie rzeźby w dziewięćdziesięciu kilku procentach wykonywane są samą piłą mechaniczną. Nie używam do nich dłut, korzystam tylko, tylko z tego narzędzia, które pozwala na to, iż te rzeźby są, mają tą swoją fakturę, która bardzo mi odpowiada. I myślę, że, no, że są takie, jak ja chciałbym, żeby one były.